Cześć, witajcie w dziesiątym to już odcinku. Yy, I sorry, że musieliście na poprzedni tyle czekać, bo no niestety można powiedzieć, yy, podczas nagrywania mikrofon mi się popsuł i musiałem nagrywać całą fonię od nowa, co było również dla mnie trochę uciążliwe. A tak poza tym znowu mi zmienili plan, nie wiem czemu. Po prostu zmienili. W piątek mam trzy matmy, czyli super, nie fajnie. Byłem w banku i nic. Ale będzie długi weekend, może jakiegoś let's playa nagram, takiego pierwszego, fajnego. Może coś ekstra nagram, nie wiem. Się okaże w praniu. A ogólnie to się cieszę, że będzie mm, święto, bo będę mógł sobie odpocząć, posprzątać trochę, bo mam mały bałaganik, ale się ze mnie śmieją. Ostatnimi czasy w szkole wydarzyło się coś specjalnego. Może to nie było tak yy, niedawno, to było trochę dawniej, ale była próba pożarowa, no. Yy, był taki bardzo dziwny dzwonek. Wszyscy myśleli, że to wiertarką wiercą na korytarzu. Okazało się, że to był właśnie alarm. I właśnie wychodzimy, ślamazarzymy się. Dobra, jak już jesteśmy na, na, na tym placu przed szkołą, no to tam dyrektor właśnie wciska stoper, że niby koniec mierzenia czasu. Ja wtedy sobie pomyślałem, dlaczego ja w tym momencie w plecaku zostawionym w szkole nie miałem jakiejś bomby aktywowanej smartfonem, żebym mógł wysadzić to pudło wielkie, że tak się wyrażę, w powietrze. Dobra, nieważne. Kończę, bo mi tu już za plecami mówią, żebym kończył. Dobra, to cześć. Na pożegnanie.